Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będę testowała kosmetyki z AliExpress. Więc jak widzicie, mam już makijaż zrobiony, już te kosmetyki użyłam, makijaż wygląda tak, a kosmetyki wyglądają tak, tak wygląda pudełko, a tak wygląda zawartość. Także jeśli jesteście ciekawi, czy warto kupić takie kosmetyki, czy mi się sprawdziły, czy znalazłam coś fajnego w tym pudełku, to koniecznie oglądajcie. Więc moi drodzy, mam tu taki zestaw kosmetyków, jak widzicie. Pudełko jest całkiem fajne. Aczkolwiek szczerze Wam powiem, myślałam, że to troszkę inaczej będzie wyglądało, sugerując się zdjęciem. Myślałam, że to jest bardziej taka skrzynka, a to jest wszystko kartonowe. Zamykanie jest na magnes. Więc otwieramy i w środku znajdują się wszystkie rzeczy potrzebne do zrobienia makijażu twarzy. Krem, podkład BB, krem BB. Mamy tutaj puder, mamy pomadkę, mamy tusz do rzęs, mamy eyeliner, mamy tusz do brwi, mamy rozświetlacz, mamy róż, mamy cienie i co jeszcze? Korektor pod oczy i nawet gąbeczkę w tym opakowaniu. Więc tam były, jeśli chodzi o wybór tych kosmetyków, to była różna lody jadą. To była różna kolorystyka do wyboru, jeśli chodzi o opakowania. Zestaw i chyba też były opcje do wyboru odnośnie tego, czy chcemy mieć pomadkę czerwoną, czy chcemy mieć pomadkę w jakimś innym kolorze, z tego co pamiętam. Znajduje się tutaj 10 rzeczy do makijażu. Także pokażę Wam może po kolei, jak to wygląda. Krem BB, czyli taki lekki podkład. O, nawet wpasowały się do moich paznokci, całkiem fajnie to wygląda <laughs> z moimi paznokciami. I tutaj mamy taki ten krem BB, który jest dość ciekawy, bo dotykałam to palcem i to jest tak jakby trochę produkt sypki, trochę taki kremowy. Jest to coś takiego innego w odczuciu. Jest to taka inna konsystencja, z którą wcześniej nie miałam do czynienia. Więc to jest ten krem BB. W ogóle jestem ciekawa, czym <laughs> kolorystycznie dobrałam ten produkt. Nie wiem, szczerze mówiąc, już nie pamiętam, czy tam się wybierało kolory. Już nie pamiętam, bo było to dość dawno temu. Następna rzecz, jest to takie fajne opakowanie plastikowe. Otwieramy go.
I w środku znajduje się niespodzianka, czyli znajduje się gąbeczka, która jest dość miękka. Tutaj ma ona taką rączkę, więc powinno się fajnie nakładać się nią właśnie ten krem BB. Ja myślę, że zamoczę sobie tą gąbeczkę jeszcze przed nałożeniem, żeby była ona bardziej miękka. Ok, następnie mamy puder sypki. W środku ma taką gąbeczkę. Mamy korektor, kolor. Myślę, że nawet będzie ok. Następnie mamy pomadkę i szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest pomadka matowa, czy normalna, ale ładnie pachnie, tak malinowo. I kolor też bardzo ładny, taki czerwony. Jeśli chodzi o oczy, to tutaj jest taka malutka paleta cieni, ale to opakowanie jest naprawdę fajne, bo takie malutkie. A tutaj w środku znajduje się też lustereczko, ten pędzelek i znajduje się cień brązowy, który jest takim błyskiem i cień jaśniejszy, więc nie wiem, co z tego wyczarujemy, jeśli chodzi o oczy. <laughs> Następnie kolejne pudełeczko, takie przezroczyste. Otwiera się go tak i myślę, że to jest pewnie róż do policzków, a tutaj jest rozświetlacz. Następnie mamy tusz do rzęs. Swoją drogą z bardzo fajnym aplikatorem, bo ja lubię właśnie te szczoteczki, te silikonowe szczoteczki, więc zobaczymy, czy będzie on fajny. Liner w flamastrze i kredkę do brwi. Z jednej strony jest kolor, a z drugiej jest po prostu szczoteczka do wyczesywania brwi. I tak prezentuje się cały ten zestaw. Myślę, że makijaż bardzo naturalny, bo jak widzicie, nie ma dużego pola do popisu, jeśli chodzi o cienie. <laughs> O cienie. Więc myślę, że to będzie taki dzienny makijaż, delikatny, z mocniejszymi ustami, bo jak widzieliście, ten kolor czerwony jest dość intensywny. Także zaczynamy robić makijaż. Ja zmoczyłam sobie troszkę tą gąbeczkę. Zobaczymy, co z tego nam wyniknie. I tutaj jest ten aplikator dość ciekawy, bo to jest takie gumowe. Jak naciskamy, to wychodzi nam produkt. Więc przyciskam. Wygląda to tak. To jest naprawdę bardzo taka dziwna konsystencja tego. Niby to jest kremowe, ale też pudrowe. Więc bardzo jest to ciekawe.
Że troszkę za jasne jak dla mnie. Lusterko by się przydało. Nie mamy żadnych rzeczy do konturu. Teraz sobie to uświadomiłam. Więc jak widzicie, jest to dość biały, jasny kolor, jak dla mnie. Wyglądam teraz fajnie trupio, ale powiem Wam, że on jest dość kryjący. Tylko że kolor jest to totalnie nie mój. Ale może jak sobie użyję bronzera, to będzie ok. Nie no, wyglądam czadersko. Nałożymy sobie trochę ciemniejszego koloru, ale ta gąbeczka jest bardzo fajna, powiem Wam. Także dołożę sobie normalnego podkładu, bo jak widzicie, wyglądam, jakbym miała straszyć kogoś. Więc jeśli chodzi o tą gąbeczkę, to powiem Wam szczerze, że jest ona fajna. Myślę, że ją będę używała. Okej, powracam. Mam nadzieję, że trochę lepiej wyglądam, aczkolwiek wydaje mi się w kamerze, że wyglądam trupio blado. Więc teraz przechodzimy do korektora. Ciekawa jestem, czy korektor też będzie taki jaśniutki. Że on nie będzie taki zły. Okej. Już całkiem on fajnie wygląda. Jest on dość lekki, ale też fajny daje efekt. Więc jest całkiem w porządku. Myślę, że kolor też jest ok. Przechodzimy od razu do brwi, żebym Was nie straszyła swoim wyglądem. Więc wyczeszę te brwi, tą moje resztki raczej. I zobaczymy, jaki to jest kolor. Czy ten kolor jest ok. Powiem, że ten kolor jest prawie identyczny jak mój kolor włosów. Jak widzicie, brwi robione i powiem Wam, że ten kolor jest prawie identyczny jak mój kolor włosów teraz, więc naprawdę spoko. Fajna, nie mam jej nic do zarzucenia. Teraz szybko sobie zrobię twarz bronzerem, żeby nadać jej jakiegoś wyrazu, bo tutaj bronzera nie mam, o dziwo.
Ok, także to było takie szybkie konturowanie twarzy. Także teraz przechodzimy do tego pudru sypkiego i przypudruję sobie okolice oczu i tam, gdzie chcę, więc fajna gąbeczka jest, fajnie się łapie. Ok, więc otwieramy teraz ten puder sypki. Tutaj jest taki... Ok. Ok albo nie ok. Ok. Wszystko muszę wąchać. Jakieś takie w sumie bez zapachu. Bierzemy trochę pudru i po prostu sobie przepudruję tam, gdzie chcę. Może trochę okolice oczu, trochę czoło, brodę. Więc myślę, że jeśli chodzi o ten puder, to on będzie fajny, więc do przypudrowania będzie ok. Kolor ma też spoko, także jeśli chodzi o ten puder, to jak najbardziej na tak. Więc korektor jak najbardziej na tak, to też jak najbardziej na tak. Kredka też. Więc teraz może przejdziemy do naszych cudownych cieni. Jak widzicie, za wielkiego tutaj wyboru nie mamy. Mamy lustreczko, które sobie odkleimy. Ten papierek z lusterka. Mamy tu taką pipetkę i mamy te cienie, które wyglądają tak. Więc pierwszy wygląda kolor tak. Taki sobie. <laughs> Drugi wygląda tak. Więc one są z takim błyskiem, blaskiem, więc ja użyję jakiegoś, nawet tego bronzera sobie użyję. Załamanie, a po prostu później ten cień brązowy nałożę palcem na całą ruchomą powiekę i w kącik możemy sobie dać właśnie ten cień jaśniejszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja myślę, że teraz wezmę ten ciemniejszy brązowy po prostu za pomocą palca i go nałożę na powiekę ruchomą.
No i mamy całkiem fajnie on wygląda. Kolorystycznie skomponował się z tym bronzerem. Nie ma to takiego, wiecie, specjalnego ten cień jakiegoś blasku bijącego. Jest on bardziej taki z delikatnym połyskiem dosłownie. Teraz w kącik dam ten jaśniejszy kolor. Mi lepiej. Myślę, że ten fajnie wygląda ten cień tutaj w kąciku. Jeszcze go może tak delikatnie wyciągnę na ten ciemniejszy. Ten kolor jest ładny, powiem wam. Podoba mi się. Tak to wygląda. Całkiem fajny jest ten kolor złoty, żółty. Dobra, i teraz przechodzimy do robienia kreski, w czym ja jestem taka sobie. Więc przechodzimy teraz do robienia kreski. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najlepiej kreski wychodzą cieniem <laughs> do powiek, jak robię. Więc mam nadzieję, że wyjdzie mi to w miarę, okej. Okej, także kreski zrobione i powiem wam, że wyszły one całkiem okej mi za pierwszym razem, więc to już jest coś. Całkiem fajnie się te kreski robiło i jest też to fajne w tym, można robić też fajne cienkie kreski, więc naprawdę spoko. Więc ja już sobie podkręciłam rzęsy zalotką i teraz przechodzimy do tuszu. Jestem bardzo ciekawa tego tuszu. Jak widzicie, on jest tak delikatnie wygięty, więc zobaczymy, jak się będzie nim tuszowało. Efekt jest bardzo, bardzo subtelny, ale on precyzyjnie bardzo wyczesuje rzęsy i nie skleja, więc ten efekt jest taki delikatny. Teraz przechodzimy do tego naszego różu i rozświetlacza. Tak myślę, że to jest to. Zobaczymy.
Jest tutaj kolor, więc myślę, że to jest róż. Więc fajny kolor. Dajemy do tego gąbeczki. Ja bardzo lubię, ostatnio polubiłam się z różami właśnie w kremie, więc myślę, że ten jest całkiem fajny. Róż, wydaje mi się, że on jest też z takim połyskiem, jak widzicie. Ja takie róże bardzo lubię. Idziemy do tego rozświetlacza. Wygląda on tak, bez jakiegoś szału. Są z jakimiś drobinkami. W kolorze takim dość jasnym. Ale zobaczymy. Coś tam się dzieje. Nawet całkiem fajnie wygląda. Nie wygląda na taki jaśniutki jak w opakowaniu. Ale jak widzicie, powiem wam, że nawet całkiem fajnie on wygląda. Podoba mi się. Podoba mi się nawet on. Całkiem, całkiem. I moi drodzy, została nam tylko pomadka do ust, której jestem ciekawa. Czy to jest matowa, czy to jest normalna. Wygląda ona tak na dłoni. Obiecujący kolor, więc spróbujemy ją bez konturówki nałożyć. Niby matowa, ale z delikatnym połyskiem, więc ciężko mi stwierdzić dokładnie, jaka ona jest, ale jest bardzo ładna.
Tak prezentuje się skończony makijaż. Jak widzicie, jest on dość delikatny, z mocnym akcentem, jeśli chodzi o usta. Więc jeśli chodzi o te kosmetyki, co ja Wam mogę powiedzieć? Jak teraz tak sobie patrzę, to powiem Wam, że oczy całkiem fajnie wyglądają. Ten cień nawet ładnie wygląda. Wymieszany właśnie ten brązowy z tym żółtym. Fajnie można rozświetlić właśnie kącik za pomocą tego cienia żółtego. I teraz powiem Wam, że jak tak się patrzę, to nawet fajnie wygląda makijaż oczu wbrew pozorom. To na początku myślałam, że nic ciekawego nie będzie, ale nawet fajnie to wygląda. Liner w flamastrze to jest też fajny. Skoro mi się udało za pierwszym razem zrobić kreski, można powiedzieć prawie idealne, to już jest coś. <laughs> Bo ja specjalistką od robienia kresek w flamastrze w takiej formie nie jestem, wolę zdecydowanie cieniem, ale wyszło naprawdę to całkiem fajnie, więc fajny produkt. Jeśli chodzi o rzęsy, jak ktoś lubi taki delikatny efekt, ale dobrze wyczesanych, precyzyjnie rozczesanych rzęs, to też jak najbardziej. Zależy kto co lubi. Korektor też jest fajny, bo okolica oczu, jak widzicie, wygląda całkiem fajnie. Delikatny, ale kolor też jest fajny, delikatny, ale myślę, że robotę swoją wykonał, tak mi się wydaje. Więc następnie, co mamy następnie? Jeśli chodzi o pomadkę do ust, bardzo mi się ten kolor podoba. Myślę, że na wakacje, na wiosnę będzie teraz idealny. Ja bardzo lubię kolory czerwone i ten jak najbardziej kolor mi odpowiada. Też fajną ma formułę, więc jak najbardziej mi się on też podoba. Gąbeczka jest fajna, też się fajnie nią nakłada podkład. Ten produkt może też by był ok, gdyby kolor był troszkę inny. Jeśli chodzi o brwi, też mi się podoba ta kredka, bo ona jest bardzo pasująca do moich włosów, więc to jest idealna, można powiedzieć, teraz kredka będzie dla mnie. I idealnie pasuje mi do tych włosów. I te produkty, jeśli chodzi o róż rozświetlacz, wydawało się, że szału nie będzie, a zobaczcie, jak fajnie tutaj została ta strefa rozświetlona. Podsumowując, czy to się opłacało, czy się nie opłacało? Nie wiem. Cenę Wam podam tutaj, sami ocencie. Dajcie mi znać, czy fajne są te produkty, czy warte były, czy nie. Ja na pewno będę korzystała z nich. A, i zapomniałam jeszcze o tym pudrze. Ten puder też jest naprawdę fajny. Nie mam nic mu do zarzucenia. Fajny. Podsumowując, jestem zadowolona z tych kosmetyków. Dosłownie jedna rzecz tylko mi nie przypasowała, z której nie będę korzystała, a reszta produktów jest naprawdę w porządku. Także mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Będzie więcej tego typu filmów, testów, bo zamówiłam jeszcze inne kosmetyki, które bardzo ładnie wyglądają, więc można je tylko po prostu mieć i patrzeć na nie, bo <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje, że tak będzie, bo na zdjęciach naprawdę wyglądały super.
Takie niespotykane. Także koniecznie zostańcie na tym kanale, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!